No i siemanderlu, lureczkowie. Mam trochę zachrypnięty głos, kurde, ale to przez granie World of Tanks, bo niektórzy patusi, kurde, to nie umią grać w ogóle. A dzisiaj sobie rozpieprzymy taki oto kompresor z lodówki, który ma Ech, dziewięćset dziewięć kilogramów. Prawdziwy skurwysyn z Francji. Made in France. Widzicie? No i co? Rozdemontujemy go sobie na metale kolorowe i od razu tniemy tutaj po gównie. Tak. Mamy gówniarza przeciętego. Tak. I co teraz? Tutaj trzeba to przewalić. I tutaj są trzy śruby, to też trzeba przepierdolić.
I mamy przepieprzone wszystko w drobny mak. Teraz wyciągamy gnoja. I widzimy tutaj oliwę. I tutaj jest za, zapieprzone w takiej wtyczce. No, para od gęby idzie, ponieważ minus siedem stopni mam w garażu. Tak, reszta olej to będzie na późniejsze sprawy. Teraz tutaj lepsza sprawa. Kompresor w całej swojej piękności. Zobaczymy, czy Francuz ma w pośrodku miedź. Będziemy sobie tutaj dawać do tego pojemniczka. Ale najpierw trzeba to oddzielić od tego stojana tutaj. Widzicie to? Zabiorę sobie klucze i oddzielimy pierdoleńca. To wszystko mi lata z rąk. Dzisiaj jakoś. Wszystko mi lata, bo zimno. Jak nie wiem co. Bardzo nawala wiatrem. Jeszcze mniejszy. O kur, co jest? To Torx czy co? Za gówniarstwo. Chyba to będzie dobre. Dobra, zrobimy sobie taką lekcję mechanizacji. Odkręca się do... Kurwa, co jest? Pierdolę to, kurwa. siedem milimetrów. Tu jest szóstka. I chuja pizda nie włazi, więc będziemy trzeba... Będziemy musieli to przejebać. Po prostu tym, kurwa, szlifierą i nie będziemy się z tym pierdolili, kurwa, nie? Kurwa, jakieś odkręcanie, babranie, sranie, kurwa, tam. Dobra, zamykamy sprzęciwa. No i idziemy przepierdolić tutaj te cztery śruby, co to trzymią, bo kar nie mam takiego debilnego klucza.
Kompresory z lodówek to zajebista sprawa, ponieważ miedź z tego do wydobycia jest bardzo łatwa. Zazwyczaj. O! Teraz stojan musimy wypieprzyć jakoś. Ale młotkiem cieślarskim myślę, że damy radę to wydostać, nie? No, czemu nie? O kurwa. Chujowo uciąłem chyba, jeszcze tutaj muszę poprawić. Tak, i stojanik w całej swojej piękności wyszedł w świat. Dobra, to to aż do żeliwa. Jep. Chyba raczej tu. No wirnik z wirnikiem się srać nie będę dzisiaj. No i zweryfikujemy stojan, co jest, czym jest miedziany, czy nie. Ha, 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 ha. Jest miedź, proszę państwa. Popatrzcie to na ten stojanik. Bardzo ładny, elegancki, miedziany. Tu już pierwsza dawka miedzi idzie. A i drugą dawkę musimy teraz wypieprzyć młotkiem.
Pójdzie, o, idzie elegancko. Elegancko. Idzie jak do mamusi. O, popatrzcie, trzeba, wystarczy wyklepać i mieć elegancko. Wychodzi, wyszła, kurde, w świat piękna miedziocha. No i zajebiście. Wystarczy tylko z plastików troszeczkę obrać. Plus minus tak. Byle chuj, byle jak. By na skupie nie stękali, tylko jeszcze tam plastiki, kurde, wiecie co, kurde. No, plastikowe, a tam gówno, kurde. Się tam za bardzo nie staram z tym. Po prostu wyciągnę co, co widać. A tu już mnie się wy, wychlapała. Tak. A myślę, że jest elegancko. Dobra, miedź może iść do miedzi. Tu jest to bardzo ładny kawałek miedzi. Cyk. Tak. Tak, tu jeszcze pozbieramy parę drucików. <coughs> No i co? Kabelek, kurde, zasilający. To sobie później obiorę, tylko teraz tylko te rurki odwalić. To są wszystko rurki miedziane, proszę państwa. Akurat tutaj nie jest miejsce, jeszcze chlapniemy tutaj. Tak. Tak, tu jest stal. Cyk. Mamy pierdoleńca. Prawie dziesięć kilo, kurde, ten kompresor miał. Tu mamy jeszcze trochę oleju w tym pośrodku, więc to trzeba odlać na likwidację ekologiczną, proszę państwa. To jeszcze taki kawałek miedzi jest. O. Cyk. A to każdy kawałek dobry. Tak, odlewamy oliwę na likwidację ekologiczną do pieca olejowego. Dobra, koło trochę. Takie reszty tu nie przeszkadza nikomu. Tak, co teraz z tym gównem tutaj na boku?
Tak, pieprzniemy parę razy młotkiem. Wyciągniemy tutaj te druciwa. No i gotowe. Rozebrane. To nam wszystko przyjmą jako całość. Do stali. Tutaj jeszcze widzicie jakąś cewkę miedzianą. No to czasami idzie fajnie rozebrać. Widzicie to? Miska już stalowa. To tutaj wszystko idzie do stali razem z tym stojanem i tymi rurkami, i tymi srałkami. Tak. Kompresor rozpieprzony kompletnie. No tam tą cewkę co chyba jeszcze raz spróbujemy. Bezpiecznie bardzo. A ten sposób amatorom nie polecam, to kurde, bo to można się pociąć po łapskach, nie? Oj! I idzie też cewkunia do miedzi. Za je w pizdubiście. O. Każda myśl dobra z tego kompresora. Trzeba wydobyć wszystko, co tam jest. Wiadomo. Kto nie wydobywa, ten nie ma. Tak, to ty, kurde, z tego kompresora, kurde, chyba sobie te rękawice zdejmę i tak pięknie, ręcznie, kurde, sobie obierzemy jak kalafior. Tak. O. I bardzo elegancko wszystko już idzie do miedzi. Do tamtego pojemniczka miedzianego. Widzicie, to się sypie samo. Tak. Dobra, idziemy co? Idziemy, kurczę, ważyć tę pieprzoną miedź. Ile tej miedzi z tego wyszło. Całkiem pięknie wyszło. I ile tej stali? I ile tych metali kolorowych można z tego kompresora z lodówki francuskiego wydobyć? Jeszcze kabelek pozostał, ale dzisiaj to pierdolę. Kabelek kabelkiem. Kurwa, się rozjebało, kurwa, w pizdu wszystko. Ach, dobra, stali było ile?
O kurwa. Stali było osiem przecinek jeden kilogramów po zero przecinek osiem złotych. Jak się to liczy? sześć złotych i pół. No i miedzi. Miedzi ile wypieprzyło z tego kompresora? No, całkiem fajny kompresor, kurde. Całkiem fajny mi się podoba, bo takie grube zwoje. Widzicie sami, kurde, znowu się mi to popierdoliło. Ja pierdolę, czy widzę dobrze? Kilogram, przez kilogram miedzi. Proszę państwa, zajebiście, zajebisty wynik, kurde. Super wynik. Sorry za mój głos, bo kurde, World of Tanks gram i dwadzieścia sześć złotych za kilogram i trzydzieści złotych za miedź. Się równa trzydzieści sześć złotych za taki kompresorek. Z lodówki francuskiej, kurde. Marka francuska i zaje w pizdubiście. Made in France, opłaca się rozbierać kompresory z lodówki. No i co? Jeżeli się podobało, no to widzu wiesz, co ma zrobić. No i co? Do zobaczenia. Dzięki za to, że jesteście. Cześć!